Witam wszystkich. Przedstawiamy kolejny tutorial firmy autodoc przedstawiający wymianę części samochodowych. Przed rozpoczęciem oglądania filmiku włącz napisy. Dziękujemy. Nie przegap naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć w przycisk subskrybuj oraz w ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. Narzędzia potrzebne do wymiany. W celu zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Nie zapomnij rozpocząć subskrypcji.
Dziękujemy za oglądanie. Jeśli polubiłeś dany filmik, napisz nam komentarz. Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.